Punktem wyjścia do naszej dzisiejszej rozmowy chciałabym uczynić takie informacje, które pozyskaliśmy, pytając rodziców o poczucie wartości ich własnych dzieci, ale nie tylko o to. Pytaliśmy także o drogi, na których według rodziców to poczucie wartości może być budowane. I chciałabym przywołać takie wyniki badań. 84% dzieci, tak o tym mówią rodzice, ma poczucie tego, w jakich dziedzinach jest dobre, mówiąc najprościej, prawda? 98% rodziców uważa, że ich wspierają w budowaniu tego przekonania, że w tej dziedzinie właśnie są bardzo dobre. Ale równocześnie te same dzieci w 54% niezwykle trudno radzą sobie, kiedy pojawia się jakiś kłopot, pojawia się jakaś porażka. I chciałam Cię zapytać, jak myślisz, gdzie jest osadzone źródło takiego przeżywania, że widzisz siebie, że jesteś dobry, ale nie radzisz sobie z trudnościami?
No myślę, że jednak w braku poczucia własnej wartości.
Ale jak rozumiesz poczucie własnej wartości?
No, to jest pewne przekonanie na temat samego siebie, na temat własnej wartości. To jest wiara do siebie, szacunek do siebie. No to jest pewna postawa, którą tworzy każdy człowiek. Stąd mówi się, że jest to istotny wyznacznik osobowości każdego z nas. No i ta postawa konstytuuje się w trakcie naszego życia w oparciu o różnego rodzaju doświadczenia i interpretacje informacji, które na swój temat z zewnątrz pozyskujemy. Budujemy sobie obraz samego siebie, ale też budujemy poczucie własnej wartości.
Mnie jedna rzecz zainteresowała, jak czytałam wyniki tych badań. Pomyślałam sobie o zależności, czy w ogóle zachodzi, ciebie też o to pytam, między poczuciem tego, że w czymś jestem dobry, a w czymś jestem słaby, a poczuciem własnej wartości.
No, tu jest zależność, ale rozdzielna. Czyli czym innym jest samoocena, Która dotyczy tego, czy jestem dobry, czy jestem słaby, czy to moja silna strona, czy słaba strona, a czym innym jest poczucie własnej wartości. Tak ja to widzę. Myślę, że poczucie własnej wartości, czyli ten szacunek do samego siebie, jest pozbawiony oceny. Albo się ma poczucie własnej wartości, albo się nie ma tego poczucia własnej wartości. Natomiast to nie jest tożsame z samooceną.
To, co mówisz, potwierdza mi też taka rozmowa, którą niedawno przeprowadziłam. Rozmawiałam z jedną z matek, która opisuje taką trudną sytuację dla niej emocjonalną i córka została zdiagnozowana jako osoba z depresją. Dla mamy ogromny problem, w ogóle dla rodziców, dlatego że to jest dziewczyna, która ma bardzo dobre wyniki w nauce, świetna w sporcie, zewnętrznie piękna dziewczyna, świetnie się ubierająca, mająca rozliczne towarzystwo. I nagle pojawiły się zachowania, które na tyle zaniepokoiły rodziców, że udali się do specjalisty. Zdiagnozowana depresja. Co byś powiedziała? Jak tutaj wzmocniłabyś rodziców? Co oni mogą zrobić, jeżeli to dziecko oczywiście, ja nie mówię tutaj o takiej farmakologicznej ścieżce, prawda?
I terapeutycznej.
Tak, ale co mogą zrobić rodzice, żeby nie dopuszczać do takich sytuacji? Na jakiej drodze muszą wspierać dziecko w tym poczuciu własnej wartości? Czego mają unikać? Jeżeli rodzice na co dzień spotykają się z takim doświadczeniem, że dziecko ma wysoką samoocenę, jest przez innych oceniane bardzo wysoko, a równocześnie daje informację o tym, że nie czuje się z sobą dobrze. Co rodzice mogą zrobić? Jak mogą dziecko wspierać na tej drodze budowania poczucia własnej wartości i czego absolutnie muszą unikać?
No, na pewno należy unikać powszechnie stosowanego wartościowania i obdarzania dziecka miłością wartościującą, czyli wysyłania dziecku informacji o tym, że jest dobre, kochane, mądre, spełniające oczekiwania wtedy, kiedy daje rodzicom to, czego oni rzeczywiście oczekują, czy też daje nauczycielom to, czego oczekuje nauczyciel w szkole. Poczucie własnej wartości jest niezależne od ocen, czy też powinno być niezależne od ocen, tak? Człowiek jest wartością jako człowiek.
Zastanawiam się sama, do siebie pytam, jak powinnam sformułować zdanie, żeby moje dziecko usłyszało, że jest dla mnie ważne, niezależnie od tego, czy postępuje dobrze, czy źle.
Już je sformułowałaś. <laughs> Właśnie tak. Podkreślić dziecku, że jest ważne, choć możemy nie akceptować i kochane, ale możemy nie akceptować jego zachowań. Możemy nie akceptować jego sposobu wysławiania się, tak? Możemy nie akceptować jego decyzji, ale dziecko powinno słyszeć od rodziców, że jest kochane i wartościowe pomimo, tak? Pomimo. Samoocena zakłada fakt porównywania się do kogoś albo oceniania się w oparciu o coś, tak? O jakieś czynniki, które relatywizujemy i ustalamy na jakiejś skali naszą lokatę. Albo jesteśmy w czymś lepsi, albo jesteśmy w czymś gorsi, albo jesteśmy w czymś tak samo dobrzy. I ta samoocena, ona się tworzy w sposób naturalny i trudno się od tego oceniania w ogóle ochronić. Niemniej jednak naprawdę jest nadmierne mityzowanie oceniania. Tymczasem ważne jest akceptowanie człowieka jako takiego. Tak? Wtedy, kiedy nauczymy się szacunku dla siebie, nauczymy się, czy też będziemy umieli obdarzać szacunkiem drugiego człowieka i wtedy nie będziemy mówili, jesteś beznadziejny, jesteś okrutny, jesteś zły, powinieneś, musisz, bo to właśnie jest język, no niestety braku szacunku, tak? Albo w każdym razie język, który nie pozwala na pokazanie pełnej akceptacji osoby jako takiej. Mogę powiedzieć, nie jestem zadowolony z tego, co zrobiłeś, nie podoba mi się, oczekuję zmian, tak? To mi przeszkadza, ale nie kwestionuję to wartości człowieka. Ale sądzę, że jednak kilka wskazówek, które mogą przyczynić się do budowania poczucia wartości własnego dziecka, mogłybyśmy i pewno chciałybyśmy zasugerować.
Pierwsze, co chciałabym powiedzieć, to nie chwal ponad miarę.
Ale też doceniaj wysiłki i starania niezależnie od efektu.
Nie porównuj. Patrz na swoje dziecko jako absolutnie odrębne i nie trzeba go stawiać z nikim obok.
Akceptuj swoje dziecko takim, jakim jest.
Pozwól mu podejmować decyzje.
I szanuj jego wybory, nawet jeżeli nie są zgodne z twoimi. Przedyskutuj, negocjuj, pokaż swoje stanowisko, ale szanuj jego wybory i decyzje.
Pozwól mu okazywać emocje.
I sam wyrażaj swoje emocje, żeby dziecko mogło zrozumieć ciebie.
Wtedy możesz mieć przekonanie, że zrobiłeś wszystko, co od ciebie zależy. Zależy, powtarzam, bo niektóre rzeczy są od nas niezależne, żeby dziecko budowało poczucie własnej wartości.
No i chcielibyśmy mieć takie dzieci, które są kochane, które znają swoją wartość, szanują siebie i jednocześnie potrafią szanować innego człowieka, niezależnie od tego, czy są na fali sukcesów, czy niestety borykają się o trudne sytuacje i doświadczają różnych porażek.
Tak, to jest marzenie. Niech się zrealizuje.
Niech się zrealizuje.
Chciałabym, żeby z tej naszej rozmowy zostało takie jedno zdanie w języku rodziców. Kocham cię i jesteś dla mnie ważny, pomimo.